Joe Lindner rozpoczął swoją karierę jako pracownik fabryki, tworząc treści fitnessowe po godzinach. Z czasem Joe stał się jedną z najbardziej lubianych i wpływowych postaci w świecie fitnessu. Ale w 2023 roku, po latach inspirowania milionów ludzi swoimi treściami, życie Lindnera zostało tragicznie przerwane. Jego nagła śmierć wywołała niezliczone teorie, od stosowania sterydów po szczepionkę przeciwko COVID-19. Więc co tak naprawdę stało się z Joe Lindnerem? Niespodziewana śmierć została po raz pierwszy ogłoszona publicznie przez jego dziewczynę, Niszę, wraz z innym influencerem fitness i bliskim przyjacielem Noelem Bisselem. We wpisie Nisha napisała o wydarzeniach poprzedzających śmierć Joe'ego i powiedziała, że przyczyną był tętniak. Jest to nieprawidłowe wybrzuszenie lub rozszerzenie naczynia krwionośnego, zwykle występujące w tętnicy i zwykle występuje, gdy ściana naczynia krwionośnego słabnie i staje się cienka. Powoduje to jego wybrzuszenie na zewnątrz i potencjalne pęknięcie. Nisha również powiedziała, że 3 dni przed śmiercią Lindner wielokrotnie wspominał o bólu szyi, który nie ustępował. Tętniak mózgu jest chorobą, która jest często bezobjawowa i człowiek z nim często nie wie, że go ma, dopóki nie pęknie. A kiedy to nastąpi, powoduje krwawienie do mózgu i wokół niego. Ten proces pękania może objawiać się takimi objawami, jak naprawdę silne bóle głowy, ból szyi i utrata przytomności. Więc chociaż były zauważalne objawy, a przyczyna zgonu została potwierdzona, fani nadal zastanawiali się, co doprowadziło do tętniaka. W pierwszej kolejności wielu było szczególnie zdezorientowanych, ponieważ praca Lindnera kręciła się wokół sprawności fizycznej. Zakładali, że jego ogólny stan zdrowia był znacznie powyżej przeciętnej, podobnie jak jego sylwetka. Ale niezależnie od tego, teorie zaczęły się kręcić, a fani wskazywali na jego przeszłe nadużywanie sterydów, liczbę otrzymanych szczepionek, czynniki genetyczne i wiele innych. Niektórzy uważali, że nawet proste trendy w stylu życia, takie jak dużo latania i intensywne treningi, są odpowiedzialne za ten stan rzeczy. Chociaż trudno jest ustalić jedną konkretną przyczynę, prawdopodobnie kluczową rolę w tym przypadku odegrała pewna kombinacja czynników. Chociaż Joe nadużywał sterydów w młodym wieku, zawsze był szczery w tej kwestii i podejmował kroki, aby dbać o swoje zdrowie pod nadzorem lekarza. Po wczesnych ryzykach, jego nowe podejście skoncentrowane na zdrowiu wyróżniło go w branży, w której wielu ryzykowało zdrowiem, biorąc cykle bez nadzoru. Ale chociaż ostatecznie był w stanie kontrolować nadużywanie sterydów i traktować swoje zdrowie poważniej, szkody zostały wyrządzone w mniejszym stopniu. Jego efektem ubocznym nadużywania sterydów było rozwinięcie się ginekomastii, która spowodowała szereg innych problemów. Kiedy bierzesz anaboliki, to z każdym razem poziom twojego hormonu się zmienia, a potem pewnego dnia jest duży, a pewnego dnia mały. Ze względu na presję ze strony mediów społecznościowych, która wynikała z pracy Joe Lindnera jako influencera fitness, uznał on, że konieczne jest poddanie się operacji usunięcia ginekomastii. Innym ważnym czynnikiem, który podkreślili fani, była genetyczna historia tętniaków obecnych w rodzinie Lindnerów, szczególnie w przypadku jego ciotki, która również zmarła na tętniaka zaledwie 4 lata przed nim, więc jest kilka rodzajów tętniaków, które mogą mieć składnik dziedziczny lub genetyczny, a są znane bliżej jako tętniaki rodzinne, ponieważ mają tendencję do występowania rodzinnie i są spowodowane przez określoną mutację genetyczną.
Podczas gdy choroba genetyczna może uderzyć w dowolnym momencie, istnieją również spekulacje, że styl jego życia mógł przyspieszyć ten proces. Wielu fanów zastanawiało się nawet, czy jego kultowa klatka piersiowa, która jest w rzeczywistości nazywana chorobą mięśni falujących, miały z tym coś wspólnego. Kiedy chciał porozciągać mięśnie, nie nadążał z ich rozluźnieniem, więc nie mógł się rozciągać tak szybko, jak chciał. Nawet proste czynności domowe sprawiały mu problem. Ale choroba faktycznie utrudniła mu podnoszenie, ponieważ musiał poruszać się znacznie wolniej, aby jego mięśnie nie kurczyły się, a nawet nie rozrywały. Próbował się tego pozbyć przez lata, ale nie miał szczęścia i chociaż jest to bardzo wyjątkowe, nie miało to żadnego rzeczywistego wpływu na spowodowanie tętniaka. Ale jak powiedziałem wcześniej, nie można obwiniać jednego lub drugiego czynnika za śmierć Joe'ego. Bardziej prawdopodobną przyczyną jest połączenie czynników związanych z jego wymagającym stylem życia. Tragiczna śmierć Lindnera rzuciła światło na branżę fitness i presję, jaką może ona wywierać na osoby w niej działające. Influencerzy fitness często są rozdarci między swoim zdrowiem a dobrym wyglądem w mediach społecznościowych, co sprawia, że wielu z nich podejmuje niezdrowe decyzje w dłuższej perspektywie. Często pojawiają się jako nadużywanie sterydów lub nierealistyczne diety, które mogą być autodestrukcyjne dla użytkownika w przypadku tymczasowych korzyści. Z twórcami takimi jak sam Sulek, którzy są wychwalani za swoje powiązania ze stosowaniem sterydów, negatywny wpływ jest nagradzany w całej branży. I nie jest to również krytyka dla Sama, ale raczej branży i jej widzów, którzy stworzyli środowisko, w którym rozwija się gloryfikacja nadużywania sterydów. Nawet jeśli wyglądasz zdrowo i jesteś umięśniony na zewnątrz, czasami może tak nie być w środku. Dlatego badania przesiewowe w kierunku zdrowia i bezpieczne praktyki, o które tak mocno zabiegał Joe, są kluczowe dla zachowania zdrowia. Zainspirował miliony do rozpoczęcia swojej podróży fitness i zmiany swojego życia, jednocześnie pozostając pozytywnym. Joe Lindner pomógł promować znaczenie zdrowia i stworzył społeczność, w której ludzie wspierali się nawzajem, a nie dobijali. Obce gangi sprzeciwiające się jego stylowi życia oddzieliły go od wszystkich w branży, ale zostanie zapamiętany jako ktoś wyjątkowy i motywujący innych wokół siebie. Podjął wszystkie właściwe kroki, aby pozostać zdrowym, a mimo to wydarzył się najgorszy możliwy wynik. Więc chociaż są czynniki, na które możesz nie mieć wpływu, miej oko na to, co możesz i żyj życiem z celem. Jego życie i spuścizna pozostają lekcją, a jego wpływ na rozwój branży nigdy nie zostanie zapomniany.